O dobra, także witam wszystkich z garażu. Dzisiaj co? Takie nudy znowu. Nic ciekawego do roboty nie ma. No. Znaczy jest, dobra, B H P. Mi się nie chce, bo mi się nie chce iść naokoło. To se tędy wyjdę. Nie róbcie tego w domu, od razu wam mówię. No ta paleta zaraz się spadnie. Chociaż nie, nie spadnie. Dobra, zrobię może timelapsa, bo mi się nie chce nic gadać.
Słoneczko pięknie świeci, serio stary grzeje fest. Hajs był do zarobienia, teraz będzie padał deszcz. Tu jedno płynie w żyłach, czysta woda i tequila. Wszystkie noce są dziś nasze, cały hajs dziś wydał w barze. Pussy jest tornado, po desperado się cały dzień na pompie. Mama ocieraj łzy, ocieraj łzy. Dobre mordy i my, droga łyka i ty gdzieś daleko. Góra miesza się z podłogą, patrz co oni robią. Jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej, ile trzeba, zawsze jakoś daje radę. Serc nie ma dostrzeżenia. Góra miesza się z podłogą, patrz co oni robią. Jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej, ile trzeba, zawsze jakoś daje radę. Serc nie ma dostrzeżenia. Która godzina wstaje, idę na faję, atmosferę czuć w powietrzu. Pompa trzyma co małpę udaje, on po prostu tak ma. Wolniej płynie czas nam, płynie czas nam, są wakacje. Kupuję w puszce zapiekankę, pamiętajcie o witaminach. Kiedy rankiem wstajesz, no i łeb ci pęka. Witamina C, no i woda zimna. Tak na łapku taku to cię mogę poznać. Jesteś dziwna kurwa, ale lubię takie. Biorę pakiet, pozdrawiam pakiet na paznokciach lakier. Jestem gotem łapie, miesza się z podłogą. Patrz co oni robią, jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej, ile trzeba, zawsze jakoś daje radę. Serc nie ma dostrzeżenia. Góra miesza się z podłogą, patrz co oni robią. Jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, wody chuj nam polewaj wody. Lej, ile trzeba, zawsze jakoś daje radę. Serc nie ma dostrzeżenia.